Dzień dobry. W nowym roku, ponieważ wszystko jest wibracją i wszystko jest frekwencją, należy zwrócić uwagę na to, co na co dzień dostrzegamy swoimi oczyma. Na przykład w pokoju. Zwróć uwagę na to, co e, znajduje się w Twoim pokoju, jakie przedmioty, jak wyglądają. I czy to są przedmioty, które chcesz mieć e, w zasięgu swojego wzroku, ponieważ wszystko jest wibracją i frekwencją i oddziaływuje na nas, więc warto się nad tym zastanowić, czy chcemy, e, aby dany przedmiot, który, z którym mamy do czynienia na co dzień, był, e, miał po prostu wpływ na nas. Na przykład coś, co wisi nad drzwiami, tak? Warto sobie e, powiesić obrazek na przykład nad łóżkiem albo nad drzwiami. Nad łóżkiem oddziaływuje w trakcie snu na ciebie i w ogóle na całą twoją przestrzeń, tak? Obrazek. Najlepiej wykonać samemu obrazek według swojej intuicji, e, dlatego że tutaj są kolory, które ci, o których ci powiedziała dusza. E, I tworzą one odpowiedni zakres wibracji, frekwencji, które oddziaływują na twoją przestrzeń. Mm, nad łóżkiem. Nad łóżkiem można powiesić też y, łapacz snów. Łapacz snów jest łapaczem snów. Wszyscy wiedzą, jak wyglądają łapacze snów, te takie z piórkami, bimbałki. E, hmm. Nad drzwiami Coś, co, y, ponieważ drzwi, wszystkie przejścia, wyjścia i przejścia są portalami, w których się przemieszczają energie. Więc y, nad drzwiami można umieścić coś, y, co będzie oddziaływa-, oddziałow-, oddziaływało na Twoją przestrzeń bardzo pozytywnie. Mogą to być znaki, mogą to być yy, obrazy, na przykład przyrody, cokolwiek, wszystko, co Ci przyjdzie do głowy, co Ci tylko podpowie yy, intuicja. Jak... Yy, a, to będzie inny temat. Będzie inny temat. Tak. Także zwróć uwagę na to, na przedmioty, które, jeżeli są przedmioty, na które nie masz wpływu, na przykład stoi jakaś stara szafa i ty jej nie lubisz, to porozmawiaj, i mieszkasz z rodzicami albo z babcią, to porozmawiaj z babcią albo z rodzicami i na spokojnie im to wytłumacz, o co chodzi. Jeżeli nie zrozumieją, to postaraj się po prostu w jakiś sposób ten przedmiot albo zmodernizować, albo go yy, po prostu usunąć, tak? Tylko na spokojnie, bez yy, wrzawy i bez awantury w domu. Yy, ja kiedyś miałem starą maszynę w mieszkaniu i ją pomalowałem w kwiaty. W ogóle najchętniej to bym pomalował kwiaty i drzewa w każdym pomieszczeniu, w którym się znajduję. Malowałem po ścianach kwiaty i drzewa. Urządź po prostu e, tak, jak lubisz pomieszczenie, w którym przebywasz na co dzień. Ponieważ przedmioty, obrazy zawierają w sobie właśnie wibracje, frekwencje, które oddziaływują na przestrzeń i tak samo z ubraniami. Tylko to musi być prawdziwe i musi być twoje, to nie może być jakieś udawane i nie może być wymuszone, bo to wtedy nie jest twoje, nie może być ukradzione. Wiadomo, że można się wzorować czy tam inspirować na kimś, Ale jeżeli ktoś coś ukradnie komuś, to to, to, już, to już nie jest autentyczne. To już, to już wtedy nie tworzysz czegoś, co jest twoje, tylko tworzysz czyjąś, yy, czyjąś energię. Jeżeli coś na przykład ukradniesz albo weźmiesz sobie, no tak się nazywa ten rodzaj pożyczania energii. No i każdą energię trzeba zawsze oddać. Inaczej to się ma, jeżeli ktoś został nakłoniony do tego. To tamta osoba, która cię nakłoniła do na przykład kradzieży, to ona ponosi e, kilkukrotne e, konsekwencje tego czynu. U ciebie konsekwencje są znikome w tym momencie, dlatego że jeżeli ktoś dałeś się albo dała się namówić na taki czyn i byłaś albo byłeś tego nieświadomy i ktoś ciebie zmanipulował do tego stopnia, to tamta osoba kilkukrotnie ponosi konsekwencje tego czynu, jeżeli chodzi o czyn zwany kradzieżą. Także rozejrzyj się, bo wiadomo, że w miejscu pracy, jeżeli nie masz wpływu na to, żeby w twoim miejscu pracy były frekwencje i wibracje takie, jakie ci odpowiadają, to się zastanów, czy ty chcesz w ogóle pracować w takim miejscu pracy, bo miejsce pracy, wszystko, całe otoczenie oddziaływuje na ciebie. Czasami może być tak, że może ci się wydawać, że coś jest negatywne, ale dzieje się to nie przypadkiem i musi się tak dziać. Nawet y, osoby, z których pasażerowie w autobusie oddziaływują na ciebie. Idziesz spacerem i widzisz, że ktoś ma jakieś ubranie i te ubranie ty nie kradniesz tego, nie bierzesz nikomu, tylko to się pojawia w <clears throat> twoim otoczeniu dla ciebie. <clears throat> Żebyś wiedział, żebyś po prostu, żeby oddziaływało na, na ciebie, na twoje biopole, tak? Tak jak mówię. Więc trzeba zwracać uwagę, a i czy przyjmuje, czy nie przyjmuje. Patrzysz na daną wibrację czy frekwencję i myślisz, czy przyjmujesz, czy nie przyjmujesz. Jeżeli widzisz e, zachowanie albo obraz, który wydaje ci się albo przeczuwasz, że jest w jakiś sposób negatywny, albo mógłby wpłynąć na ciebie negatywnie, to wystarczy myśl, przyjmuję albo nie przyjmuję, nie?
I tak samo z muzyką, tak samo z filmami. Jeżeli masz ochotę obejrzeć jakiś film i czujesz, że możesz go obejrzeć, mm, pomimo tego, że może ci się wydawać negatywny, bo tutaj są też takie rzeczy, że na przykład jakiś horror, pomy- możesz pomyśleć, że jakiś horror y, może na ciebie źle oddziaływać, ale akurat ta energia może ci być potrzebna. I tak samo z komediami, bo komedie y, są różne. Są komedie, które mają sobie bardzo pozytywną wibrację, są komedie, które zawierają w sobie po prostu głupotę, seks i kpiny. To takich komedii się nie ogląda. Nie przyjmuje się takich energii. Kpiny, kpin, yy, jakiejś głupoty, która nie ma w sobie jakichś filmów, komedii, który, które nie mają w sobie pozytywnego przesłania, ani jakichś takich dobrych wibracji czy energii. Bo to są filmy, to działa na nadświadomość, nie? I to leci. I ty programujesz sobie swoją yy, nadświadomość, właściwie całą istotę. Mm. Oglądanie filmów w telewizji, wiadomości, tam też może być programowanie umysłu, a zwłaszcza wieczorem przed snem. I zwróć uwagę na to, w jakich, na przykład tam można, e, z, e, rozmawiałem wczoraj e, z moim przyjacielem i tak, i e, doszliśmy do wniosku, że mm, w dniach tygodnia, o różnych dniach tygodnia Matrix puszcza w odpowiednich energiach planet pewnego rodzaju seriale. Żeby chodzi im o to, chodziło im o to, chciało im chodzić o to, żeby wpływać po prostu na ludzi. W pewien sposób, w pewnych energiach, tak? O pewnej godzinie. I był jakiś tam serial. No wszyscy oglądaliśmy na wspólnej, tu nie ma się co ukrywać. I tam leciał, e, a już nie leci.
Na wspólnej, tak, nawet sam tytuł mówi, i o danej godzinie w odpowiednich energiach, żeby miało to wpływ na ludzi. O to im chodziło. Nie wolno, yy, ciągle powtarzam, że planet nie, yy, energii nie wolno wykorzystywać w negatywny sposób i nie wolno wpływać, przepraszam, ani na swoją, ani na czyjąś rzeczywistość w sposób negatywny. Moje poprzednie filmy to jest moja sprawa, ja wiem, co ja robię. Wiem, co robię. Ufam sobie. Pewna osoba po prostu musi za wszystko zapłacić. Ale nie wolno wpływać, nie wolno używać. Właściwie wszystko jest energią. To jest taka moja buddystyczna mentalność, że wszystko jest piękne, cudowne i doskonałe. Masa ludzi tego nie rozumie, mojego podejścia. Najchętniej to bym chciał, żeby w mojej rzeczywistości było wszystko tylko i wyłącznie pozytywne i kolorowe. No ale widocznie muszę zmienić tą rzeczywistość, w której jestem tu. Eee, albo pomóc tej rzeczywistości. Ja nic nie muszę. Mam piękne kapelusze. Mm. Tak, to już powiedziałem, że wszystkie energie, wszystko dookoła w naszych, w pomieszczeniach, w których się znajdujemy, ma to wszystko na nas wpływ, ale nie musi mieć wpływu, jeżeli tego nie chcemy przyjąć, nie? Tak, bardzo ważne jest, żeby zadbać o, o y, otoczenie, w którym się znajdujemy na co dzień. To jest bardzo ważne. Ja wszędzie, gdzie się pojawię, yy, intuicyjnie pojawiają się zaraz świeczki, obrazki, zioła i tak dalej. Yy. I zawsze noszę ze sobą obrazek Chrystusa, który otrzymałem w prezencie, nie wiem, od Chrystusa chyba, w Holandii w łazience.
I noszę go cały czas ze sobą i przynosi mi szczęście. To jest taka wibracja mocna. I nie mówię, żeby była mocna, bo jest mocna. E, silna, bardzo silnie na mnie oddziaływuje i uspokaja mnie. Mm. No dobra, mam nadzieję, że było zrozumiałe to, co powiedziałem, jak, jak to powiedziałem. Życzę udanego nowego roku. Ja nawet nie życzę, tylko nowy rok jest udany, bo wszystko zawsze jest udane. Baju, baju, jestem w raju.